Witam wszystkich, z tej strony Wotan, a to jest pierwszy odcinek Let's Play Mount and Blade. Dobra, część formalną mam za sobą, to teraz tak pokrótku powiem, jak ja widzę tą serię. I są dwie możliwości co do tej serii. Pierwsza to taka, że po prostu podbiję cały świat i będę wielkim władcą, a druga to, że mi się znudzi ta gra i nikomu nie będzie się chciało więcej oglądać, jak po raz setny rozbijam zastępy wrogów. Co myślę, że, że nie wiem, czy nastąpi, bo przecież machanie mieczem i strzelanie headshotów z łuku naprawdę jest fajne. No okej, dobra, przejdźmy więc do samej gry. Pozwólcie, że przewinę proces tworzenia postaci, ponieważ zajmuje to trochę czasu i nie sądzę, że będzie wam się chciało oglądać to, jak zastanawiam się, jaki wybrać kolor włosów. No to widzimy się za chwilę. No, jestem już w grze, postać zrobiona. Yy, ominąłem wszystko, znaczy proces robienia postaci, bo sądzę, że nie powinienem was tym zanudzać. Pokażę tylko, jak moja postać wygląda. Proszę, bródka, wąsy. Nawet fajnie. Yy, tutaj staty będę szedł w bronie dwuręczne i w łucznictwo. Tutaj chyba tyle. Dobra, yy, mam pierwszego questa. Dostałem go automatycznie. To znaczy prawie automatycznie. Yy, zaraz gubię się jeszcze, to jest chyba nie, nie report. Yy, o tutaj, dobra. Musimy zebrać pięciu ludzi i wrócić do tawerny tutaj. Może zacznijmy od tego. Czemu by nie, ludzie się przydadzą. Dobra, dwóch wieśniaków przyszło do mnie. Sprawdźmy tą wioskę. Jak widzicie, mapa jest duża i starczy na kilkanaście, kilkadziesiąt odcinków. Yy... Dobra, trzydziestu. Yy, moim zadaniem będzie... Yy... Czekajcie. Moim zadaniem będzie po prostu... Na razie będę jeździł razem z Królestwem Swadii. Nie wiem, jakoś się najbardziej polubiłem, gdy grałem w podstawową wersję Mount and Blade. A potem pewnie założę i tak własne królestwo i będę planował podbić jak najwięcej ziemi. Dobra, to może zacznijmy. Tutaj już mamy siedmiu przeciwników, nas jest sześciu. Myślę, że damy radę. Czemu by nie zaatakować? Może coś zdobędziemy złota. Wiem, mógłbym zainstalować jakieś spolszczenie, ale mi to nie przeszkadza. Dobra, im wioskę zostanie wydawał. Myślę, że sam na to rozwalę. A może jeszcze jedna. Yy, właśnie, tu muszę przestawić. Hmm, na normal czy na easy?
Weźmiemy na normal. Czemu by nie? A niech będzie trudno. Hmm. Co? Ciekawe, czy trafi w ogóle kogoś. Wyżej. Czyli to jest tak jak było. Jest pierwszy. No łap headshota. Nie, to coś. Cofaj, koniu. Headshot był. O, i ucieka. Żołnierzu, nie ucieka się z pola bitwy. Ale się rozpędziłem. Był ostatni? Czy tam jeszcze biją? Tak, ostatni. Dobra, pierwsza wygrana. Straciliśmy jednego człowieka i jeden jest ranny, ale myślę, że nic takiego nie będzie. Zaraz nie mogę jeszcze więźniów brać. Właśnie, jak widzicie, jeden, tak? Jeden jest, ma być ulepszony. Dobrze. Do kogo ja to zawsze ich ulepszałem? Do rycerzy, tylko nie pamiętam, który się zebrało. Dobra, weźmiemy wszystko. Sprzedamy gdzieś tutaj. Niedaleko. Dobra. Pojedźmy jeszcze do tej wioski, tam może jakiś ludzi zdobędziemy. Some soldiers are ready to upgrade. Upgrade. Yy, o, jeszcze. Dobra. Powoli moja armia nabiera jakichś kształtów. Aj, nikogo nie ma. Może coś... A, nie będziemy. Yy, myślę, że nie będę z takich małych wiosek robił questów. Spróbuję jak najszybciej dostać się w łaski króla. Tak, żebym yy, mógł łatwiej, no, żeby bardziej mi zaufali w ogóle. O, trzech, dobra. To mamy wszystkich, mamy ośmiu ludzi. Razem ze mną. Mm, to jedziemy z powrotem. Poczekamy nockę. Trzeba uważać, żeby na, nasz, nas nikt nie napadł. Mogłem jeszcze sprawdzić, o której zacząłem nagrywać. O. A, jakoś tam na oko będę. Gdy uznam, że odcinek jest za długi, to po prostu wyłączę.
Hmm. Dobra. Od czego on był? Hmm. Hmm. Inżynier na razie nam niepotrzebny. Ale ten człowiek... A, nie ma nad kasy, żeby... Dobra, może jeszcze otwierdzimy marketplace i sprzedamy, tylko zaraz. Tak, to idzie, to zakładamy. To sprzedamy. Futro nam niepotrzebne. Przyda się kasa. Dobra, to może jeszcze jakiś łuk kupimy nowy. Albo może miecz, właśnie. No to jest fajne, tylko że za drogie. Za tysiąc golda. Hmm, nie, kasy tutaj. Może ten łuk? dwadzieścia trzy P, o. A, tylko że... O nie. Yy, I can't afford, I only... No to coś jednak kupimy. Nie wiem co, kurde. No, przepraszam. Yy, może to? No było fajne. Do naszego toporka, no to jest lepsze. trzydzieści jeden C, no właśnie. Aha, tylko że znów... Fuck. Znów tego nie kupimy. Musimy patrzeć gdzieś tutaj. Warhammer to nie. Nie, będziemy chodzić z tym. Hmm. Ym, teraz... Co mamy teraz robić? T, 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 and... Aha, czyli mam rozwalić jakiś... Band of Robbers. Możliwe, że to ci. Na inny kolor, dobra. Ym, to... Jedziemy z nimi. Próbujemy naszą nową kosę, czy co to jest? Uhu, ale będziemy ich kosić. Tam są? Gdzie oni są? Gdzie ludzie biegną? Ludzie biegną tam? Mm, o, jest. Widać drogę, jest dobrze. Ale żeście sobie drogę wybrali?
No to schodź powoli na górę. Kurde, wytrzymały. No heada teraz podać. Blisko. Headshot. Dobra. Zostawcie mi go! No ty! O. Dobra. Bez strat. I tu chyba jeszcze powiedzą, gdzie są przeciwnicy. Dobra. Ten nie wybrał. Yy, Bandit Asgard. Gdzie jest? O, jest. No, blisko. Dobra, zaatakujemy tą kryjówkę, oddamy questa i myślę, że pogadamy z jakimś władcą. Pewnie da nam jakiegoś questa w stylu... Co jest? No. Yy, da nam questa w stylu zanieś list, czy zbierz podatki. No ale trzeba tak zaczynać, żeby zdobyć od nich, yy, u nich reputację. Tamten to nasz? Nie. Jest, nie pierwszego. Pierwszego. Aha, jaki zes. No nie, jeszcze raz. Mamy go. Dobra. Drugi level. Kolejny. Odpowiem mi się tym. Lecę. Chodź tu. <laughs> Jeden strzał i leży. Zdawać mi ich więcej. Tam się pobiłem. Mogę tak z góry? Mogę. <laughs> Jaki, jak ja tego nie trafiłem? Dobra. Gdzie ty? Masz. Masz. Jeszcze jest ktoś? Tamten? Tu mi schodzi. Masz z buta. Jeszcze tamten. Tylko żeby swojego nie trafić. Okej. Coś jeszcze?
Headshot, bitch! Pięknie. O, długi strzał. Daleki. Prawie. Koniec? To jest mój. Ja jestem twoim przeciwnikiem. Już nie. Są jeszcze. Ho, headshot! Pięknie. Dobra, teraz jakiś ten brat ma przyjdzie do nas. No, dawaj szybko questa, dawaj kasiurę. No co, mogę wyjść stąd? Dobra. O, bierzemy. Mam buty? Mam budowy jeszcze buty. O, i zbrojka. Bierzemy i tak jest blisko sklepu, to zawsze sprzedamy. Nawet za grosze zawsze to się przyda kasiurę. Dobra, kubki. Yy, no i mam wrócić do gościa. Dobra. Jeszcze szybko tutaj. Oj. Czy ja sprzedałem to mięso? Chyba tak. Yy, pójdziemy do tego, to może ma więcej kasy. Ma. No, za dużo denarów nam i dali. Ale fajnie wyglądał kiedyś. Nie wiem, w której wersji, ale gdzieś tu dało się chyba zdobyć miecz, mie, miecz samuraja. Strasznie lubiłem nim się bawić. Yy, ile mam kasy? siedemset. To mało. Może ten nam coś da. Gdzie on jest? Enter. To. Nie, co ja robię? Tawern. Mm, dawaj kasiurę. dwieście denarów. Dziękuję. Co on jeszcze ode mnie chce? Dobra. Tu chyba to jest bandytami teraz. Właśnie. Gdzie oni są? O. Headshot! <laughs> Uciekamy. Walczyć, moi ludzie. Gdzie mi zabijasz gościa, który mi kasiurę daje?
Blok. No nie. No dobra, nie zabił mnie. Tyle skoku. Jeszcze nie udało. Jeszcze tutaj. Kurde, muszę lepszą broń znaleźć, bo to też nie mogę zamachnąć. I kolejne dwieście dolarów. Dobra. To już trochę zarobiłem. O, jeszcze tych pokonamy i myślę, że na dzisiaj starczy. Trochę levela moi zdobędą. Gdzie, gdzie uciekasz?
I'll tear you limb from limb.
I dare you. Ta. Szarża! Za królestwo. Czy nie wiem, jak się będzie nazywało. Jakoś headshota przesadzimy. Trochę wyżej. Trochę niżej. No i prawie headshot. Znów prawie headshot. O i headshot. Cofać! Nie podoba mi się to! Biegnij, koniu, biegnij! No, ruszaj trochę swoją siekierą, właśnie siekierą, kosą. Gdzie uciekasz z pola bitwy? Tchórzu. Nie! Zabili mojego rekruta. To, ale to chyba... No, milicję przynajmniej nie. Ich to trzeba farmić. O, właśnie, level dostałem. O, się pobawimy tutaj. Czapeczkę weźmiemy. Chociaż nie, trzeba pokazać fryzurę. Hmm, to tak. Tak. Yy, dziesięć denarów, dobra. Footman czy ska... Hmm. W których to się szło? Spróbujemy w tych. Yy, Man at Arms lub Infantry. Właśnie, to tutaj, to, to chyba dobrze zrobiłem. Dobra. Yy, level jeszcze. Hmm.
Co by wpakować? W leadership tutaj trzeba charyzmy. Hmm, dużo ludzi mi niepotrzebnych, bardziej wytrenowanych dobrych ludzi. Kilku i starczy. E, looting. Trainer. Horse. No, nie wiem w co pójść. Tu może najpierw pójdę w inteligencję. Trainer tracking mam dwa, a pathfinding mam dwa. Taktyki nie trzeba. E, inventory nie. Surgery. E, perswazja. O, to się może przydać mi. I w dwuręczny oczywiście. No to co? Chyba tyle. Zabiłem trochę, wylewałem trochę ludzi. Wbiłem tak samo sobie level, zrobiłem kilka questów. E, następnym razem to myślę, że udamy się znów tutaj, pogadamy z lordem jakimś, weźmiemy jakiś quest. Co najwyższe będziemy mieć po wioskach i zbierać ludzi i ich rozwijać na bandytach. W końcu będziemy mogli najeżdżać na jakieś boczne królestwa. Najlepiej jakby Swadia miała z kimś wojnę. Z tym będzie problem, oni na koniach jeżdżą głupie. Dobra. Myślę, że nie ma co przedłużać. Jeśli wam się podobało, to subskrybujcie. Polubcie ten filmik, dodajcie jakiś komentarz. Zawsze to mi pomoże. Dobra, do zobaczenia.